Cześć widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj na trochę innej gierce. Na Fishu jest ta ogólnie to bardzo popularna gierka, ale nigdy z niej nie nagrywałem. Lecz dzisiaj chcę wam e, pomóc ogólnie w zdobywaniu leveli. Jak widzicie, ja już wbijam, niedługo mam Seraphic Roda e, i dlatego, że mam dobre, działające makro. A jak wiecie, od e, tego tamtego update'a e, makro V jedenaście od Asphalt Cake'a już nie działa. Jest teraz V dwanaście, którą wam zaraz pomogę skonfigurować. Co prawda ja mam dość duży problem yy, z nią, gdzie dosłownie ona nie szejkuje. Co prawda to się dzieje tylko na moim komputerze, ponieważ yy, pomagałem mojemu koledze i mu działa, dlatego ja zazwyczaj używam yy, Clevera na No Life, ponieważ już wam pokażę. Nie muszę szejkować, a i tak będę miał ryby zaraz, patrzcie. Więc tak, makro ogólnie działa bardzo dobrze. W siedemnaście godzin na Kraken Poolu uzbierałem uh, The Kraken, o. Uzbierałem jednego Negative Krakena, jednego Big Glossy, jednego Translucent, no i jednego Lunara. Więc e, już się zabieram za pokazywanie wam, jak to działa. Dobra, teraz jesteśmy na stronie AutoHotkey. Y, obiecuję wam, że to nie jest wirus, musicie sobie to wstawi-, wstawić, y, sprawdzić na każdym antywirusie, jakiego macie, nic wam nie wykryje. Y, bardzo dużo osób tego używa, ja używam, a y, przysięgam, nigdy bym wam nie pokazał wirusa. Jak mi nie wierzycie, wstawcie sobie to do VirusTotala i obiec-, obiecuję, że nie jest to wirus. Naciskamy teraz download i mamy wersję albo V dwa, albo jeden kropka jeden. Teraz tak, do tego makro, ogólnie do Fisha, do większości makro będziecie potrzebować jeden V jeden, dlatego naciskamy. I nam się zacznie pobierać. Dobra, to teraz tak, dołącz, e, w moim linku w opisie zostawiłem e, serwer Discord The Intense Corner. Mm, stąd możecie pobrać makro, stąd ogólnie ja pobrałem makro, już wam pokazuję, jak to zrobić. Musicie pewnie zrobić szybką weryfikację, ale to nieważne. Te-, będziecie mieli tutaj te wszystkie kanały. Idziemy w dół, w dół, w dół, znajdziemy Fish Macro. Naciskujecie, naciskujecie, naciskacie i do, będziecie mieli Fish Macro V dwanaście Fit Iris A K K. A K K, czyli AutoHotkey, ten program, którego pobraliśmy ogólnie. Ehm, teraz pobieramy. I mamy plik. Teraz tak, jak już wszystko to zrobiliście, to teraz pokażę wam, jak ustawić, jak włączyć AutoHotkey i jak ustawić makro. Teraz tak. I, e, um, ja już niestety nie mam zbytnio jak wam pokazać, ponieważ ja już, jak widzicie, mam, e, zrobiony AutoHotkey, ale będziecie musieli, e, po, Express Installation, tu na górze ekranu. Potem wam się pojawi, że będziecie mieli coś takiego na dole jak Run AutoHotkey. Musicie włączyć, e, AutoHotkey. Wtedy już nigdy nie będziecie musieli go prawie włączać.
Już dosłownie nic. To, te, to teraz na szybciutko wam pokażę, jak ogólnie działa to makro. E, zrobimy to sobie może na gdziekolwiek chcemy, tak naprawdę nie ma to znaczenia. Możemy spróbować na Tempestoradzie. Zobaczymy, jak sobie na nim poradzi. Tutaj spróbujemy. A już wam pokazuję, jak zrobić konfigurację. Teraz tak. To włączacie tylko, jeśli macie e, Seraphic Rod. Ale pra- prawdopodobnie jeśli już macie Seraphika, to nie zbieracie levela, no bo nie widzę po co. Teraz to wszystko klikamy oprócz Out of Rod. Oczywiście możecie to nacisnąć, ale według mnie nie ma żadnego powodu, to wam komputera nie będzie smażyć przez całą noc, jeśli zostawicie. To wszystko możecie sobie zostawiać na normalnie, na normalnie, no tak. Nic nie musicie tutaj zmieniać, wszystko jest tutaj ok. No to pierwszy tab zrobiony, teraz lecimy do drugiego. Shake Settings. To jest ważne. Navigation key, tak? Teraz to działa w ten sposób. Wchodzimy sobie w Robloxa. Ustawienia. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół i macie przełączenie nawigacji po interfejsie użytkownika. Włączcie to i najważniejsze, użyj klawisza tego na przykład. Ja mam ukośnik, ale ktoś może mieć na przykład hashtag. To jest różne dla każdego, więc yy, polecam to sprawdzić, zanim zaczniecie coś robić. Teraz jak już to sprawdziliśmy, to wpisujecie to, co wy w ogóle tam macie, tak? Ja mam ukośnik, więc stawiam ukośnik. Teraz tak, shake mode. Ja y, używam click i polecam wam raczej klika. Teraz możemy przejść do shake failsafe. To ma działać w ten sposób, że jeśli ryba ci nie złapie, będzie jakiś glitch, to, y, to ten. Po jakichś sekundach znowu zwróci wędkę. Ja to ustawiam na dziesięć. Wy możecie na więcej, to nie ma znaczenia. Teraz tutaj nic już nie musicie zrobić. Naciskacie Save Settings. A może jeszcze tutaj zmienię, bo yy, nie wiem, a nie, tutaj nic nie zmieniłem. No tak. Po Save Settings, Start Macro. Yy, jak widzicie, makro się odpaliło. Mamy Made by Asphalt Cake, Fish Macro V dwanaście. Teraz ja nic nie będę dotykał, sprawdzę, jak to zadziała, tylko wezmę jakiegoś baita, który ma więcej resilience, na przykład ten, equip. I P. Zaczynamy. Uwaga. Nic nie dotykam teraz, widzicie? Bum, automatycznie włączyło. Rzuca wędkę. Złapało rybę. I uwaga. Nic nie naciska. Więc jak widzicie, makro jest ba- to makro jest bardzo dobre, działa i pomogło mi wbić dużo kasy. Dzisiaj miałem pięć milionów, no powydawałem sobie. I w komentarzach napiszcie, chcę dołączyć do giveawaya. Będę robił giveawaya na, uwaga, uwaga, na orkę. Może to być jakakolwiek orka. Prawdopodobnie zrobię giveaway na Big Orkę, ale zobaczymy.
Więc jeśli chcecie wziąć udział i mieć szansę na zdobycie jakiejkolwiek z tych orek, Hext, Orka albo Big Orka, to napiszcie w komentarzach. To wszystko ode mnie i bawcie się z makro. Życzę wam jak najszybszego tysięcznego levela. Nara!